To jest mój prosiak i on dzisiaj będzie z nami na odcinku, ale niestety kamera go nie uchwyci, więc musicie po prostu pamiętać, że on siedzi na moich kolanach. On tutaj z nami jest, ok? Dobra. Dzisiaj porozmawiamy o pewności siebie i o tym, że nie musisz być nawet jakąś niesamowitą osobą, żeby być pewnym siebie. Nie musisz ani odnosić sukcesów, ani nie musisz być, nie wiem, piękny, inteligentny, ani lubiany. Nie musisz mieć żadnych z tych rzeczy, żeby być pewną siebie osobą i zaraz Ci to wytłumaczę, jak ja to robię. Zacznę od tego, że dla mnie pewność siebie, a wysokie poczucie własnej wartości to są dwie totalnie inne rzeczy. Bo wysokie poczucie własnej wartości to jest takie przekonanie, że ja jestem ważny, że ja jestem potrzebny, że ja coś wnoszę, nie wiem, dla społeczeństwa, że moja wartość, jakaś taka mierzalna wartość jest wysoka. A pewność siebie to po prostu takie nastawienie, że nie przejmujesz się tym, co inni myślą, robisz co chcesz, nie jesteś zestresowany w rozmowach z ludźmi, zagadujesz do innych, masz taki luz w takich sprawach. I dlaczego dla mnie to są dwie różne rzeczy? I dlaczego w zasadzie niskie poczucie własnej wartości moim zdaniem pomaga w byciu pewną siebie osobą? Bo ja na przykład <laughs> nie mam jakiegoś wysokiego poczucia własnej wartości, ale posłuchajcie mnie do końca, bo to nie chodzi o jakiś pesymizm. Po prostu jestem zupełnie świadoma, że nie jestem jakaś mega wyjątkowa, nie jestem też jakaś, nie wiem, wybitnie inteligentna, wybitnie piękna, ani nie sprawuję żadnej, nie wiem, funkcji w państwie czy cokolwiek, żebym była jakoś ważna. I na przykład jakbym zginęła, no to wiadomo, moja rodzina byłaby smutna i tak dalej, ale świat by się nie zmienił, świat by sobie szedł do przodu i nawet by tego nie zauważył. I paradoksalnie ta świadomość daje mi dużą pewność siebie, bo się po prostu nie przejmuję. <laughs> Mam takie poczucie, że to nie ma aż takiego znaczenia, co ja zrobię, bo i tak nikt aż tak nie zwróci na to uwagi. A nawet jeżeli zwróci, to od razu o tym zapomni i to jest bardzo, bardzo uwalniające. I tak jak wstawiłam taki filmik, że poszłam do Biedronki z taką po prostu czarną maseczką na twarzy, w sensie taką maseczką, wiecie, oczyszczającą, no wyglądałam jak debil i tak może jedna osoba zwróciła na mnie uwagę. I to było takie fajne doświadczenie, no nie? Że naprawdę nie jesteś w centrum uwagi wszystkich innych, więc możesz być pewny siebie. Oni i tak zapomną o tym, co robisz. Dobra, prosiak wraca tutaj na kolano, bo chcę, żebyście go widzieli, albo będę go w ręku po prostu trzymać. Ostatnio rozmawiałam, nie, jakiś czas temu rozmawiałam z moją przyjaciółką i ona przytoczyła kilka sytuacji żenujących, które jej się przydarzyły w przeciągu naszej znajomości, która już trwa od wielu lat. I ja byłam świadkiem tych sytuacji. Nie pamiętałam ani jednej.
Ani jednej nie pamiętałam. A oczywiście pamiętałam 500 tysięcy żenujących sytuacji, które przydarzyły się mi. I właśnie to tak wygląda. Możecie zrobić sobie taki eksperyment myślowy. Pomyślcie sobie o jakiejś osobie, powiedzmy jakimś tam znajomym i ile krępujących sytuacji związanych z tą osobą Wam się przypomina. W sensie, że ta osoba się skompromitowała. No nie wiem, może jedna, prawdopodobnie zero. I tak samo działa w głowach innych ludzi. Oni nie pamiętają tego, że zrobiliście coś mega przypałowego. I nawet jeżeli to pamiętają, to ma to dla nich tak niesamowicie małe znaczenie, bo głównie myślą o sobie, co jest normalne, tak, to jest zdrowe i tak dalej. Więc możecie totalnie wyluzować. I na przykład to, że ja wstawiam różne rzeczy do internetu, w sensie no mam kanał, wstawiam jakieś filmiki, czasami wstawiam jakieś takie, nie wiem, zdjęcia, na których wyglądam po prostu nieatrakcyjnie i ja wiem o tym. I na przykład ktoś czasami napisze, o matko, takie zdjęcie wstawiłaś do internetu. Nie w tym sensie, że jakieś niestosowne, tylko właśnie, <laughs> że po prostu wyglądam no bardzo źle. A myślę sobie, no i co z tego? Jakby kogo to obchodzi, że ja wstawiłam nieatrakcyjne zdjęcie? Nikt nie pomyśli o tym dłużej niż przez 5 sekund, więc mogę tak naprawdę wstawiać cokolwiek. Tak więc mam taką sugestię, żeby swoją pewność siebie czerpać właśnie nie z tego, że macie jakieś cudowne poczucie własnej wartości, że jesteście niesamowici i w ogóle super, nie wiadomo jak bardzo i że trzeba sobie codziennie przed lustrem wstawać i mówić, o, jestem zwycięzcą, jestem piękna, jestem inteligentna, jestem cudowna, jestem, nie wiem, błogosławiona i tak dalej i sobie to afirmować. Tylko żeby po prostu właśnie stwierdzić coś odwrotnego, że no jestem sobie jakimś po prostu ziemniakiem, <laughs> który sobie na tej ziemi żyje, może robić co chce, nie ma to znaczenia, więc mogę po prostu wyluzować i nie przejmować się tym, co pomyślą inni. A druga ważna rzecz, żeby być pewnym siebie, to jest trenowanie tego. To trzeba po prostu robić małymi kroczkami. Jeżeli na przykład jesteś osobą, która boi się panicznie zagadać do, nie wiem, chłopaka, który ci się podoba, okej, zacznij od zagadywania do ludzi, którzy ci się nie podobają, którzy wydają się mili i tacy, że no nie wiem, nie zjedzą cię za to. Rób to małymi kroczkami, nie wiem, zagadaj do pani w piekarni, po prostu zapytaj ją chociaż, które bułki poleca, cokolwiek. Jeżeli nawet to jest dla ciebie problemem, to takie ćwiczenia ci pomogą. Powoli, małymi kroczkami, żeby robić takie drobne rzeczy. Albo jeżeli brakuje ci pewności siebie w stawianiu granic, w mówieniu na przykład hej, to jest nieuczciwe wobec mnie, w ogóle zmień swoje zachowanie, to staraj się na siłę to robić, nawet w takich małych sprawach i te przełamanie się nie jest wcale takie trudne. Można to zrobić i wtedy naprawdę pewność siebie szybuje, <laughs> szybuje w niebiosa. Naprawdę polecam to sama, to robię. Ostatnio opowiem Wam, miałam taką sytuację.
Że byłam na planie filmowym jako statystka, czyli tak dla przygody, bo z tego to praktycznie w ogóle nie ma pieniędzy. Ogólnie to 100 zł praktycznie zawsze się dostaje, nieważne ile ten plan trwa. I zgłosiłam się na ten plan filmowy. Plan miał trwać 3 godziny. Po 4 godzinach siedzenia praktycznie na korytarzu bez okien, gdzie w ogóle nawet tego planu nie widzieliśmy, nie mieliśmy okazji uczestniczyć po prostu w tym nagrywaniu. No, powiedziałam koordynatorowi statystów, że ja bym już szła, no bo minęły 4 godziny, czyli więcej niż miało i nawet nie zagrałam i chciałabym swoje wynagrodzenie, tak, że to jest 100 złotych. No i on mi powiedział, że on mi nie da, bo ja przecież w niczym nie zagrałam. I jeszcze twierdził, że to nie on mówił, że to będą 3 godziny, że to jest plan 12-godzinny, że widocznie ktoś nas źle poinformował i on nie jest za to odpowiedzialny. No i bardzo się wkurzałam, przyznam szczerze. Powiedziałam, no ale przepraszam bardzo, nie umawialiśmy się na siedzenie tutaj 12 godzin, ludzie mają swoje zobowiązania, swoje plany i no po prostu mają prawo do tego wynagrodzenia po tych 3 godzinach, jeżeli taka była umowa. I mogą sobie jechać do domu. On się ze mną tak kłócił i ja musiałam się kłócić z nim przy 20 innych statystach, którzy tak naprawdę byli po mojej stronie, bo rozmawialiśmy o tym wcześniej i wszyscy byli naprawdę niezadowoleni, ale jak przyszedł ten koordynator, to tylko ja się z nim kłóciłam. Więc byłam ja, ten koordynator i ludzie, którzy nas obserwowali. I oczywiście, że ja byłam zestresowana. Ja wewnętrznie się trzęsłam. Chyba nie było tego widać, mam nadzieję, ale i tak walczyłam o swoje i się z nim kłóciłam, bo wiedziałam, że po prostu mam rację. I wiedziałam, że to, że teraz się czuję niekomfortowo przez moment, nie jest takie złe, jakbym później miała się czuć źle z tym, że no, zdradziłam sama siebie, tak, że się poddałam. Ostatecznie wygrałam. Dostałam moje wynagrodzenie i sobie pojechałam do domu, tak jak kilka innych osób też z tego skorzystało. I nawet na koniec ten koordynator powiedział, że dobrze zrobiłam, że on mnie przeprasza i że właśnie tak się powinno robić, żeby się po prostu kłócić o swoje. I właśnie takie drobne sytuacje, kiedy ty wybierasz bycie pewnym siebie, nawet jeżeli tego nie czujesz, nawet jeżeli się w środku trzęsiesz, to twoja pewność siebie wzrasta cały czas, cały, cały czas, rośnie coraz bardziej. I po prostu wystój to, wystój ten chwilowy dyskomfort. Wierzę, że ci się uda wystać to. I powiem Wam, że uważam, że jedną z najważniejszych cech, które warto posiadać, to jest właśnie pewność siebie. Bo jak sobie myślę o ludziach, którzy odnieśli różne sukcesy, to niekoniecznie to są ludzie najinteligentniejsi, Bo często tacy bardzo inteligentni ludzie pracują, nie wiem, w jakichś laboratoriach czy coś i niekoniecznie wcale tak dużo zarabiają, nie są jakimiś milionerami czy coś. Niekoniecznie to są ludzie właśnie jacyś najpiękniejsi i tak dalej, tylko ludzie, którzy byli na tyle pewni siebie, żeby po prostu zrobić to, żeby po prostu się nie bać czegoś zrobić. I czasami jak ja widzę, no nie wiem, jakieś osoby na YouTubie, nawet włączając mnie, i myślę sobie, serio? Jakby to nie jest nie wiadomo co. A potrafią mieć, nie wiem, milionowe wyświetlenia. No dobra, ja nie mam milionowych wyświetleń. Ale takie rzeczy <laughs> potrafią mieć milionowe wyświetlenia, takie głupoty. I ja wtedy sobie myślę tak, no dobrze, ale ci ludzie to zrobili, oni się nie bali, nagrali ten głupi filmik o niczym tak naprawdę i to ich pewność siebie im pomogła, a nie to, że mają jakieś niesamowite umiejętności. A bardzo dużo super utalentowanych ludzi w ogóle nie jest znanych, bo po prostu, nie wiem, boi się pokazać siebie. I też sama przyznam, że jak ja patrzę na jakieś moje pierwsze wideo, kilka pierwszych wideo albo kilkanaście i tak dalej, to mam takie, o Boże, jaka żenada, jaka żenada. Ale ja nie zamierzam tego usuwać, bo to jest dla mnie dowód tego, że ja jakoś tam się rozwijam. Dobra, nadal mega dużo mi brakuje do jakiegoś tam profesjonalizmu, ale jest na pewno lepiej niż było na początku. Albo jak widzę jakieś moje stare makijaże, co wydawały mi się takie wow, a teraz są takie okej, jakby starałam się, ale wygląda to nie za bardzo. No i co z tego? Możesz coś zrobić nie za bardzo, możesz coś zrobić brzydko, nie wiem, możesz się brzydko pomalować, brzydko ubrać, brzydko zaśpiewać. Zrób to, po prostu zrób to źle i się nie przejmuj. Nie jesteś aż taką ważną osobą i nie zawali się świat, jak zrobisz coś źle. Tak więc, girl, jeśli chcesz wstawić jakieś, nie wiem, swoje rysunki, swoje wideo, cokolwiek, rób to. Nie musisz sobie wmawiać, że jesteś najlepsza, że jesteś wystarczająco dobra. Nie musisz być wystarczająco dobra. Nie musisz. Nie musisz być wystarczająca. Możesz coś wstawić nawet takie słabe. Nic się nie stanie, jak to zrobisz, naprawdę. No. Wyluzujmy. Nie wiem, ja nie wiem, jak kończyć te wideo. Nie wiem, po prostu. <laughs> Dziękuję bardzo.